Dzisiaj krótka refleksja o zaletach mieszkania w Malezji. Zaczynam od zalety numer jeden, czyli pogody. Tutaj, czy to jest lipiec, czy to jest styczeń, mamy mniej więcej taką samą temperaturę. Ponad trzydzieści stopni w ciągu dnia, dwadzieścia kilka stopni w ciągu nocy. Słońce wschodzi i zachodzi też mniej więcej o takiej samej porze. Dzięki temu nie mam termometru w domu, nie potrzebuję sprawdzać pogody. I dzięki temu mamy też przez cały rok dostęp do takich plaż, jak tutaj widzicie, aczkolwiek skłamałbym, gdybym powiedział, że ja tutaj często przyjeżdżam. Tutaj z kolei pokazuję ujęcie jednego z moich ulubionych miejsc w kraju, na Sarawaku, na Borneo, gdzie zimny górski potok bezpośrednio wpływa do ciepłego, słonego Morza Południowo-Wschodniego, jedno z miejsc, do którego bardzo chętnie wracam. Zaleta numer dwa to jest wygoda. Na moim kanale znajdziecie film pokazujący, gdzie mieszkam. To, czego tam nie pokazuję, to jest to, że mamy też tam clubhouse, tak jak tutaj widzicie. Clubhouse, gdzie mamy basen, gdzie jest siłownia, gdzie jest sauna. I to jest generalnie standard w tych miejscach, gdzie mieszka klasa średnia tutaj w Malezji. Czynsz przy tym wcale nie jest wysoki, czynsz jest tak naprawdę niższy niż w Polsce, ale o kosztach życia porozmawiam w innym filmie. Zaleta numer trzy, a może powinienem powiedzieć, że to jest jednak numer dwa, to jest jedzenie. Tutaj pokazuję moją ulubioną potrawę Sarawak Laksę, ale tutaj chcę pokazać to jedzenie uliczne, które dla mnie jest taką naprawdę wizytówką Malezji. Ja tutaj lubię przychodzić. To jedzenie jest tanie, jedzenie jest zdrowe, ale też jest taka atmosfera, której no nie jestem w stanie tak opisać. Nie, tego zapachu oczywiście ten film nie jest w stanie oddać, ale dla mnie te miejsca, które tu widzicie, gdzie się przychodzi po tanie jedzenie, je się w takich może nie najbardziej sanitarnych warunkach, dla mnie to jest wizytówka tego kraju i to jest coś, co, z czego korzystam kilka razy w tygodniu. Zaleta kolejna to jest połączenie tradycji i nowoczesności. Jestem w centrum, ktoś tutaj produkuje teraz sok z trzciny cukrowej, tak jak tutaj widzicie na tej maszynce, a tuż obok mamy słynne wieże Petronas, czyli największe, najwyższe bliźniacze wieże na całym świecie. Tuż obok znajduje się Menara sto osiemdziesiąt osiem, czyli drugi najwyższy budynek na świecie. I to uwielbiam w Malezji, dlatego tutaj mieszkam od prawie dwudziestu lat. Dzięki, cześć.